System wentylacji pomieszczeń Push Pull Kemper stosowany w firmie Buitenhuis Containerbouw B V. Holenderska firma branży metalowej produkuje kontenery do różnorakich zastosowań na indywidualne zamówienie klienta oraz w formacie X X L. Ze względu na liczne prace spawalnicze, które odbywają się na hali, w celu poprawy jakości powietrza, szczególnie przydatny jest system wentylacji hali z przedstawioną tutaj zasadą push-pull. W przypadku dużych obrabianych elementów, odciąg punktowy, na przykład z ramionami odciągowymi, które w całości wychwytują szkodliwy dla zdrowia dym spawalniczy w miejscu jego powstawania, okazuje się często nie do zrealizowania. To samo dotyczy także częstej zmiany miejsca pracy i spawania małych części w kilku miejscach. W celu wychwytywania dymu spawalniczego system push-pull wykorzystuje termiczne właściwości dymu spawalniczego. Na wysokości od czterech do sześciu metrów montuje się naprzeciwlegle rurociągi wlotowe i wylotowe i podłącza do centralnej instalacji filtrującej. Gdy tylko zanieczyszczone ciepłe powietrze uniesie się do góry, przy pomocy strumienia powietrza z rury wylotowej kierowane jest w kontrolowany sposób w kierunku rury wlotowej. Tam jest zasysane i oczyszczane w instalacji filtrującej. Czyste powietrze ponownie przedostaje się do hali, a dym spod sufitu zanika. Powstaje stały strumień powietrza. Wentylacja pomieszczeń push-pull pracuje na zasadzie wentylacji mieszanej i jest stosowana jako środek wspomagający dla zdrowych warunków pracy w halach produkcyjnych. Poza tym, przy bezpośrednim kontakcie z dymem spawalniczym w miejscu jego powstawania przydatne są jednak dodatkowe urządzenia zabezpieczające. Z tego powodu spawacze firmy Buitenhuis noszą specjalne kaski ochronne z automatyczną wentylacją i filtracją. Już w fazie projektowania firma Kemper w uzgodnieniu z klientem sporządza dokładnie dopasowaną koncepcję wentylacji pomieszczenia w zależności od poziomu emisji w hali. Tak więc firmie Buitenhuis Containerbouw dodatkowo do metody push-pull zamontowano kilka źródłowych rur wylotowych. Wprowadzają one ponownie oczyszczone ciepłe powietrze do pomieszczenia i wspomagają w ten sposób naturalny wypór dymu spawalniczego. W przypadku braku miejsca centralna instalacja odsysająca i filtrująca może zostać ustawiona również na zewnątrz hali, przy czym obsługa jej odbywa się wygodnie wewnątrz za pomocą zewnętrznego terminala. Zewnętrzne wyposażenie ochronne chroni ją przed oddziaływaniem warunków atmosferycznych. Poza tym instalacja jest szczególnie cicha i niezawodnie filtruje z powietrza nawet rakotwórcze nanocząsteczki poniżej zero przecinek cztery my. Prezes Julian Buitenhuis jest bardzo zadowolony z systemu wentylacji pomieszczeń push-pull.
We kunnen duidelijk zien dat Dat de lasrook minder is geworden. Het systeem is echt bedoeld voor, voor de mensen die aan het knippen zijn en aan het, aan het zetten.
Widzimy wyraźnie, że jakość powietrza w hali poprawiła się. Pracownicy na okolicznych stanowiskach pracy są chronieni, a chmury dymu spawalniczego znikły.
Wij zijn uh, tevreden over het systeem.
Tryb cyrkulacji dzięki powrotowi oczyszczonego powietrza do hali pozwala w zimie na znaczną redukcję kosztów energii. W lecie natomiast powietrze może być całkowicie odprowadzane na zewnątrz, a to zapewnia naturalne chłodzenie hali. Kemper – właściwy partner w technologii odciągu.